Skate 2 to gra mojego dzieciństwa. Pamiętam, jak spędzałem przy niej godziny, jeżdżąc w kółko i próbując zrobić idealny trik. Gdzie jest haczyk? Cóż, kupiłem ją tydzień temu, a w dzieciństwie miałem tylko jej demo. I to demo wystarczało mi w zupełności. Mimo że oferowało zaledwie jedną miejscówkę, to dla mnie było pełnoprawną grą. Miejscem, do którego wracałem dzień po dniu. W tamtych czasach przy ograniczonym budżecie i braku dostępu do wszystkich nowości, trzeba było wybierać mądrze. Czasem warto było zainwestować w pełną wersję gry, a czasem po prostu wystarczyło jej demo. Dziś takich wersji już praktycznie nie ma. Siemka, z tej strony Michał i dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego dema wyginęły i czy ktoś za nimi w ogóle dzisiaj tęskni. Zapraszam. Na samym wstępie chciałbym tylko wszystkim serdecznie podziękować, bo kanał rozwija się w naprawdę przyzwoitym tempie i serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, bo motywuje mnie to do dalszej pracy i pomaga w rozwoju kanału. Dzięki bardzo. Odnosząc się do Skate'a 2 ze wstępu, to tak, dema często stanowiły główną część mojej biblioteki gier. Pobierałem je masowo i nierzadko powracałem do takich, które już ukończyłem, bo tak dobrze sprzedawały mi dany produkt. Na potrzeby tego materiału odpaliłem PlayStation Store z dwóch konsol Sony, PS3 i PS5, sprawdzając katalog dem. Rezultat? Jednoznaczny, no ale raczej też spodziewany. Dzisiaj dema są już nieopłacalne.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Dema były jedną z głównych form promocji gier. Do końca siódmej generacji większość dużych tytułów miała takie demo. Trend, który z czasem zaczął umierać. Sposób ich dystrybucji i dostępności różnił się w zależności od generacji. Czasy PS1 i PS2 to dema fizyczne, dostępne na płytach. To wtedy mieliśmy właśnie boom na magazyny growe, które zawierały płyty z wersjami demonstracyjnymi. Czasem trafiały się perełki, a czasem totalne szczochy, ale zawsze była w tym ekscytacja. Filmy miały w swoich zestawach dema gier, które bazowały na licencji danego filmu, a inne były dodawane do pełnych wersji gier. Zone of Enders to przykład gry, której popularność została realnie podbita demem Metal Gear Solid 2 dodawanym do zestawu. Gra sprzedała się w okolicach 1 miliona sztuk, gdzie ogólnym przekonaniem było, że kupujesz demo MGS-a 2, a w zestawie dostajesz grę w gratisie. Czasy PS3 i Xboxa 360 to oczywiście początek cyfryzacji mediów i to wtedy dema zaczęły osiągać swój pik za sprawą wirtualnych sklepów takich jak chociażby PlayStation Store. Pomimo tego część dem dalej stanowiła motor napędowy dla sprzedaży innych gier. Dema pięknie koronkowały coś, co dla starszych generacji konsol było codziennością. Hype. To był okres, w którym warto było się ekscytować nową grą, czekać na E3, złożyć preorder i zachorować celowo na dzień premiery, żeby na spokojnie zostać w domu i ograć Uncharted 3. Dema pomagały utrzymać naszą ekscytację na stałym poziomie aż do premiery nowej gry. Wyobraźcie sobie, jakby teraz takie dema miały wychodzić. Na przykład demo Cyberpunka 2077.
Co niby do niego wrzucili? Wgląd w roadmapę patchy? No dobra, to dlaczego dziś już prawie ich nie ma? Powody są trzy. Ekonomia, oczekiwania i nowe modele biznesowe. Po pierwsze, dema są drogie. To nie jest po prostu wycięcie fragmentu gry. Żeby demo miało sens, trzeba je zoptymalizować, zabezpieczyć i przygotować osobne buildy pod różne platformy. To często kilka dodatkowych tygodni pracy, które w realiach współczesnej produkcji kosztują dziesiątki tysięcy dolarów. A przecież grę można wypromować w znacznie szybszy i przede wszystkim tańszy sposób, jak na przykład dzienniki deweloperskie. Kto nie kocha dzienników deweloperskich? Po drugie, dema mogą zaszkodzić. Jeśli ktoś zagra w demo i uzna, że gra nie jest tak dobra, jak się spodziewał, no to jej nie kupi. A wydawcy wolą, by gracz najpierw zapłacił, a dopiero potem się rozczarował. Albo w drugą stronę, demo komuś spodoba się na tyle, że nie poczuje nawet potrzeby zamienienia go na pełną wersję. Pamiętam, jak w podstawówce z kumplem graliśmy w demo Army of Two The 40th Day. Trwało może pół godziny, ale wracaliśmy do niego w kółko. I w sumie po co było kupować pełną wersję, skoro już wiedzieliśmy, czym ta gra jest. Jak będziemy chcieli znowu postrzelać, to po prostu zrestartujemy je po raz kolejny. Dlatego tutaj zdecydowanie lepiej działa idealnie wyreżyserowany fragment opublikowany przez twórców, czy jakiś inny cinematic trailer. Coś, nad czym mają pełną kontrolę. No i po trzecie, zastąpiły je inne formy promocji. Zamiast dema mamy dziś early accessy, alfy i bety. Niby podobne, no ale nie do końca, bo tam rzadko chodzi o zaprezentowanie gry, a o to, żebyś się związał z nią finansowo, nawet jeśli jeszcze nie jest skończona. No i ogólnie sam rozwój YouTube'a. Kiedyś, jak zbliżała się premiera gry i chciałeś poznać opinię innych, no to jakie opcje miałeś? Kilka magazynów, 2-3 portale albo program telewizyjny. Podczas researchu tego materiału przypomniałem sobie, że istniało kiedyś coś takiego jak Hyper TV. Zastanawiam się, ilu z Was oglądało w telewizji ten program. Dajcie znać w komentarzu, jeśli stanowił on też część waszego dzieciństwa. Tak czy inaczej, teraz macie multum filmów, analiz i recenzji, co sprawia, że znacznie łatwiej uformować swoją opinię na temat czegoś, czego nawet nie znamy. W dzieciństwie nie każdy z nas mógł pozwolić sobie na nowe gry, więc dema pozwalały nam czymś się zająć. Dzisiaj jednak gry są znacznie szerzej dostępne. Mamy liczne abonamenty i subskrypcje, które pewnie są też pierwszym wyborem rodzica niż kupowanie kolejnej nowej gry za 350 zł. Do tego rozwój gier free to play. Dlatego myślę, że problem braku gier nie jest dziś aż tak powszechny. Jasne, nie twierdzę, że każdy może zagrać w każdy tytuł, jeśli tylko najdzie go taka ochota. Oferty subskrypcji też są limitowane, ale jednak jest ta baza, w której zawsze możemy znaleźć coś dla siebie. No, warto tu wspomnieć, że taki Steam ze swoją polityką zwrotów to wersja demo na sterydach. Możesz przetestować dowolną grę przez 2 godziny, a jeśli ci się nie spodoba, po prostu odzyskujesz pieniądze. Różnica jest taka, że kiedyś twórcy chcieli pokazać ci wycinek swojego dzieła, żeby cię zachęcić do kupna pełnej wersji gry.
Dziś muszą liczyć na to, że nie zdążysz się znudzić w ciągu tych 2 godzin. Dawniej kupowałeś grę, grałeś, kończyłeś i odkładałeś. Teraz każda gra ma być usługą. Z tego powodu demo, które pozwala ci spróbować i zdecydować, jest kontrproduktywne, bo daje ci wybór. A dziś większość firm woli, żebyś ten wybór miał dopiero po zakupie. Więc odpowiadając na pytanie ze wstępu, czy ktoś dzisiaj tęskni za demami? No, wydaje mi się, że raczej nie. Jeśli mamy te 25 plus lat, to pewnie kojarzą się one nam z dzieciństwem i jakąś złotą erą gamingu, za którą to już pewnie tęsknimy. Ale same dema? To wydaje się już być artefakt. Wersje demo to coś więcej niż wspomnienie starej epoki. To kawałek naszej historii gracza. To moment, kiedy po raz pierwszy odpalałeś nową płytkę z demami i nie wiedziałeś, co cię czeka. To moment, kiedy po zajęciach w podstawówce szedłeś z kumplem do supermarketu i szukałeś gazetki z najciekawszymi grami. To moment, kiedy siadałeś i przeglądałeś dema w PlayStation Store, szukając czegoś dla siebie. I dobrze wiedziałeś, że ściągnięcie 800 MB będzie trwało godzinami, ale to nic. Kładłeś się spać, zostawiałeś konsolę włączoną i rano wstawałeś i biegłeś sprawdzić stan pobierania z pełną ekscytacją, bo wiedziałeś, że to będzie coś nowego. I próbowałeś tam wszystkiego. Ile razy pobrałem jakąś dawno niedziałającą betę, zastanawiając się, czemu ten cholerny Bad Company 2 nie chce odpalić. Przecież beta zakończyła się jedyne 3 lata wcześniej, ale nie miało to wtedy żadnego znaczenia, bo już czekała na ciebie cała lista innych dem do wypróbowania. To była magia odkrywania, bo w demach nie chodziło o ilość kontentu, jakie miały do zaoferowania, tylko o ten moment. Pierwszy kontakt z czymś nowym, który na zawsze zostawał w pamięci. Dzięki bardzo za uwagę. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, które demo sprawiło Wam najwięcej frajdy i dlaczego właśnie ono. Dzięki bardzo, do usłyszenia, cześć.